Nawrocki zdecydował, nie podpisze żadnej lewackiej ustawy rządu Tuska. Jak myślicie, dobrze zrobił?
Jeśli chodzi o związki partnerskie, nie podpiszę, drodzy Państwo, żadnej ustawy, która podważa wyjątkowy i chroniony konstytucją status małżeństwa. Przypomnę, małżeństwo to jest związek kobiety i mężczyzny. Małżeństwo jest chronione w Polsce konstytucją i żadne ustawy, które podważają konstytucyjne prawa małżeństwa, nie może zyskać mojej akceptacji. To jest oczywiście rzecz, myślę, że dla całej opinii publicznej w Polsce dobrze znana. Natomiast jak mówiłem, jestem gotowy do dyskusji o statusie osoby najbliższej. Jestem gotowy do takich dyskusji i rozmów, ale no, ten projekt nie może w żaden sposób zbliżać się do instytucji chronionej małżeństwa. Jeśli możemy pomóc ludziom, niezależnie od płci, niezależnie od ich relacji, związków, niezależnie od ich wieku, załatwiać niektóre sprawy w Polsce, to ja jestem do takiej dyskusji otwarty. Natomiast jeśli chcemy dyskutować o jakichś paramałżeństwach czy ideologicznych sprawach, które mają uderzać w konstytucyjny porządek Rzeczpospolitej, to do tego gotowy nie jestem.